Cześć, pokażę Ci, jak zarządzać swoją mapą na TCL Sweeva 6500. Aby to zrobić, kliknij na trzy kropki w prawym górnym rogu aplikacji, a następnie przejdź do Zarządzaj aplikacją i Zarządzaj mapą. A teraz możesz albo kliknąć tutaj, aby usunąć mapę, kliknąć tutaj, aby ją edytować, a po kliknięciu możesz ją przemianować, albo możesz kliknąć tutaj, aby zapisać mapę, żeby nie zniknęła i możesz do niej wrócić. To jest niezwykle pomocne, jeśli na przykład przenosisz swojego robota między różnymi piętrami lub między różnymi domami, a potem będziesz mógł po prostu kliknąć na Zmień mapę na stronie głównej, aby ustawić tę starą mapę. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia razem.